Stary, nie da się, no patrz. Ja nie troluję, naprawdę. Sprawdź. Weź jedną. Siemanko moi drodzy, ja jestem Blow i w dzisiejszym odcinku będę bił rekordy Guinnessa. Nie wiem, czy będę bił, czy mi się uda, ale mam naprawdę zebrane różne dziwne lub mniej dziwne rekordy Guinnessa, jak na przykład rekord w największej ilości spinaczy na twarz, albo rekord w największej ilości złamanych ołówków. No i w tym całym odcinku pomoże nam tutaj pan z komisji, zapraszam, który będzie mierzył mi czas i będzie mi pomagał w tych rekordach.
Dzień dobry, dzień dobry. Proszę podpis.
No, także mam nadzieję, że ten odcinek wyjdzie dobrze, a wy możecie pomóc mi pobić jeden z rekordów, ponieważ, uwaga, teraz.
Możemy zaczynać. Co my dziś bijemy?
Rekord w łapkach w górę, ponieważ rekord łapek w górę na moim kanale wynosi 381 626 łapek w górę.
Nie da rady pobić, nie da rady pobić.
Zostawcie łapkę w górę, może uda nam się wbić te 382 tysiące, chociaż to jest za dużo, ale klikajcie, a poza tym zapraszam was do subskrybowania kanału, ponieważ 3 osoby z nowych subskrybentów zapisuję na ścianę, plus jedną z komentarzy, także piszcie komentarz, a teraz lecimy do odcinka. Dobrze, więc pierwszym rekordem, który pobijemy i naprawdę taki rekord istnieje i jest wpisany, nie wiem jak on powstał, więc uwaga, co to za rekord?
Rekord rozwijania rolki jedną ręką. Używając tylko jednej ręki.
Tak.
Masz czas 9,80, żeby przebić. Także powodzenia.
Tak, więc jest w ogóle rekord, który polega na tym, że ktoś rozwinął jedną ręką rolkę papieru do końca 10 sekund.
Ale cofnij rolkę.
A, przepraszam. Czy mi się uda? Uwaga, nie jestem tego pewny.
3, 2, 1.
No, ile tam jest? Udało się?
Nie.
Ile było czasu?
9,30, a rozwinąłeś.
Naprawdę 9:30 mi... Poczekaj, bo to się wywala, poczekaj.
No to
Jeszcze raz, mam technikę wyczutą. Dawaj.
3, 2, 1.
Udało się?
10, 10. Nie udało się.
Ten rekord jest po prostu wymaksowany. A teraz trzeba sprzątać. Nie polecam. Jesteśmy w kuchni i nie bez powodu, ponieważ istnieje rekord.
Musisz zjeść co najmniej 12 krakersów, żeby wyrównać rekord.
Tak.
13 to rekord.
Tak,
Masz na to minutę.
słone krakersy, rekord to jest 12, mamy minutę, muszę zjeść 12 w minutę. Wydaje mi się, że to jest do zrobienia. Mateusz mówi, że totalnie nie ma szans i w ogóle...
Zjesz 7.
Zjem 7.
Daję dychę.
Okej, tutaj jest 12 już przygotowanych i nie czy wygląda to? Dobra, dawaj, minutę mam. Głupi rekord.
3, 2, 1, start! Okruszki też musisz zjeść. <laughs> 50 sekund zostało. Nie może zapijać. To jest wbrew zasadom.
Mhm.
40 sekund. <laughs> Pół minuty zostało. 20 sekund. No jeszcze, jeszcze, jeszcze. Koniec. Tak jak mówiłem, zjadłeś 7. Dycha dla mnie.
Dobrze, już ostudziłem swoje emocje co do tego rekordu, no przeceniłem swoje możliwości. Jest to naprawdę ciężkie, aby w minutę zjeść powyżej 8-9 krakersów. Jeżeli jesteście to w stanie zrobić, to gratuluję, ale mi się niestety nie udało. Dobrze, następny rekord polegający na tym, że...
Flipy butelką. Musi być minimum 14 na minutę.
Dokładnie, muszę 14 razy postawić butelkę i wtedy jestem rekordzistą. I dziwi mnie, że takie rekordy Guinnessa są, ale to jest, wydaje mi się, do pobicia. Dawaj.
3, 2, 1, start.
Jeżeli uda mi się choć raz to zrobić...
Pół.
Ile mam czasu?
Pół minuty. 1.
Stary, to jest...
1, bo masz dwie połówki.
Jest!
2.
Coraz bardziej wierzę w ten rekord. Na początku nie chciało mi się w to wierzyć, ale teraz powiem wam, że... 4.
Koniec! Nie liczy się. 5. Przegrałeś.
No ale...
Nieudany.
Uwaga, teraz ostatnia taka, patrz. Jeżeli teraz...
Za dwa. Za dwa.
Jeżeli mi się uda, to zwyciężyłem.
Jak teraz się uda, to za dwa.
Uwaga.
No way. Przegrałeś znowu.
Dobrze, moi drodzy, rekord następny, polegający na tym, że muszę złamać ile ołówków?
58, żeby był rekord.
58 ołówków muszę złamać w minutę. Także już jest mi przykro tych ołówków. Tutaj od Mateusza usłyszałem, że nie mam szans w minutę tyle złamać. Nie wiem, nie sprawdzałem łamliwości tych ołówków. Mam bardzo ich dużo, więc jeżeli chcecie je wygrać, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz. Jestem pewny, że bardzo dużo osób będzie chciało wygrać te ołówki, nie?
Gotowość? 3, 2, 1, start.
To jest do zrobienia, to jest do zrobienia na luzie. Ile mam czasu? Podawaj.
15 sekund. 15 sekund.
Nie wiem, czy to jest sposób, żeby...
20.
Pojedynczo.
Pół czasu zostało.
Pojedynczo. Naprawdę, to jest sposób. Moi drodzy, ten rekord Guinnessa będzie nasz.
20 sekund zostało.
Już mnie łapy bolą, ale nie powtarzajcie tego naprawdę. W ogóle, kto wymyślił taki rekord? Jak to
10 sekund. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Koniec! Te 3 nie powinny być zaliczone. Dobra, musimy teraz policzyć, bo to nie jest takie proste.
<clears throat> Ile zostało może? Raz, dwa...
Czyli jest połowa rekordu.
Tak, czyli nie udało mi się tego rekordu pobić. Nie próbujcie go bić, ale te ołóweczki możecie zdobyć. To nie był taki łatwy rekord. Dobrze, następny rekord. Jak widzicie, mamy tutaj spinacze i rekord, który został pobity, opiera się na tym, po prostu na największej liczbie spinaczy przyczepionych do twarzy i wynosiło to 51 spinaczy w jedną minutę.
51.
I wciąż zadaję sobie pytanie, kto to kurczę wymyśla? W jaki sposób, stary, to ktoś przychodzi na myśl, no dobra, to ja sobie zrobię rekord i Dobra, zobaczymy, czy uda nam się to robić. Trzymajcie kciuki, tutaj mamy przygotowane spinacze. Mateusz będzie mi pomagał, ja też będę sobie pomagał, bo samemu to ciężko. Na pewno będzie to bolesne, także się boję. Ej, no spoko, że mam tą brodę.
3, 2, 1.
3, start.
Jedziemy z tym. <laughs>
Czemu ja się na to zgodziłem? Au, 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 ała, ała, ała.
To jest najprzyjemniejsza praca, <laughs> jaką miałem dotychczas.
Ała. Ała, au. Jeżeli mam skandać, jak się czuję, to czuję się super.
Ej, do tego zrobimy dwa podejścia, bo...
Nie, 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 żadnych złych podejść, jeszcze 9 sekund, ała.
Dobra, jedziemy z tym, poczekaj na brewkę.
Koniec!
Poczekaj, bo tu jeszcze ty masz jakiś problem, w ogóle do...
Co czeka? Nie, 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 nie.
O, teraz dopiero się udało, jakim ty <laughs> No, ale powiem ci, do twarzy ci w tym, do twarzy.
O, idź. O, o, nie bijcie nigdy.
Cześć.
O, dobra, dobra, ja sobie to naprawdę pozdejmuję.
Cześć.
O, o, au.
O.
Spadaj. Sadysta, sadysta. No powiem wam, że ten rekord znów... Tego rekordu nie udało.
A w ogóle nie policzyliśmy, ile było.
Nie udało się go pobić. Moja twarz cierpi. Dobrze, więc rekord kolejny. Może wam się wydawać, że jest prosty i może wam się wydawać, że on w ogóle nie istnieje, ale naprawdę istnieje, a mianowicie rekord polegający na...
Rekord polega na tym, że musisz trzymać buta do góry nogami na głowie przez minimum 2,5 godziny.
Czyli narzucam sobie buta po prostu tak na 2 godziny, no i po 2 godzinach jestem rekordzistą.
Ja ci startuję, wychodzę, a tu masz poduszkę, żeby ci było milej.
Dobra. Dobra. Ogólnie najważniejsze jest tutaj usytuowanie się. Jak sobie dobrze siądziecie, to jest dobrze, tylko ja może wezmę telefon, bo 2 godziny nie wytrzymam bez elektroniki. Dobra. Okej, okej. I rekord jest nasz, moi drodzy. Teraz 2 godziny siedzenia z butem na głowie. To ty nie rzucaj we mnie. Ogólnie chcą mi tutaj uniemożliwić pobicie rekordu, ale ja nie pozwolę. Najgorzej jak przy końcu mi coś zrobią po 2 godzinach. Dobry pomysł. Tu coś.
Ale
Mateusz!
wytrzymał, dobra, ty, to było... Halo, halo, panie Karolu, budzimy się. Halo. O kurczę, brakowało pan 2 minut, 2 minut.
Super. Super, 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 stary. Żeś mi popsuł rekord. Ile mi brakło?
2 minut.
Mi się wydaje, że mi się udało te 2 godziny tego buta trzymać, bo to naprawdę wartościowy, fajny rekord. Tylko Mateusz mi wszystko popsuł. Moi drodzy, teraz jestem pewny, że uda mi się pobić ten fantastyczny rekord, ponieważ rekord w włożeniu puszek do lodówki, a mianowicie jest rekord, który polega na tym, że ktoś włożył 24 puszek 5 sekund do lodówki. I to jest ten rekord.
Jak ci się uda, dostaniesz medal.
Dokładnie tak, medal, dziecko na medal. Tak, taki medal dostanę. Mam nadzieję, że uda mi się i zrobimy to sposobem. Mam tutaj 25 puszek i moje zadanie jest po prostu otworzenie lodówki, włożenie tych puszek, zamknięcie tych puszek i to wszystko no mniej niż 5 sekund.
Sekundy.
Jezu, ale się stresuję. Dobra, dawaj.
3, 2, 1.
Jest!
30.
Nie udało się? No to jest jakiś żart?
Dobra, to drugie podejście.
Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. To było takie, wiecie, przykładowo chciałem wam pokazać.
Drugie podejście.
Teraz się na pewno uda.
Podejście numer 2. 3, 2, 1.
Jezus. Jeżeli miałbym wam sprzedać technikę, co prawda jeszcze nie pobiłem tego rekordu, to najważniejszy jest spokój. I teraz patrzcie, na spokojnie.
3, 2, 1. 4,5, ten sam czas co wtedy.
Ale udało się, tak?
Udało się. Mamy rekord. Gratulacje.
Nadal śmierdzi pietruszką. Ale dziękuję bardzo.
Proszę. Nad cebulą chyba.
Teraz mogę oficjalnie go otworzyć. On chyba był bardzo stary.
Chyba ma grzyb.
Mamo, co ty... Co teraz?
Teraz będziemy niszczyć jajka. Minimum 32 w ciągu minuty.
Ręką. Okej.
Jedną ręką.
Przeterminowane jajka, 33 jajek muszę rozbić ręką po prostu i wygrywam. Nie wiem, słyszałem, że w ogóle jajek nie da się ręką rozbijać, ale zobaczymy.
3, 2, 1, start.
Mam nadzieję, że się nie uwalę. Ty no. Dobry, poczekaj. Stary, nie da się. Nie da się. To... Jak on to zrobił? Jeszcze, bo to jest jajko. Stary, nie da się. No, patrz. Ja nie troluję, naprawdę. Sprawdź. Weź jedną...
<laughs> Przegrałeś to.
Może odpuśćmy ten rekord. Nie próbujcie tego w domu, to jest głupi rekord. Także ile nam się udało? Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery jajka. Czuję się źle teraz. Idę go przeprosić. Dobrze, moi drodzy, teraz troszeczkę będzie chyba czas na zemstę ze strony Mateusza, więc robimy rekord polegający na tym, że muszę złapać 36 balonów z wodą w ciągu minuty. Tam jest Mateusz z balonami z wodą, a ja jeszcze jestem suchy, także odpalamy czas i jazda, no. Czas start. No! Jeden... Oh fuck. Oh fuck. Mam. O, nie udało nam się tego pobić, ale to był ciekawy rekord. Co prawda te balony lipne, bo nie rozbiły się, ale jestem przemoczony. Dobrze, Mateuszu, dziękuję ci bardzo za wystąpienie, przepraszam za to. I widzimy się w kolejnych odcinkach, także zostawiajcie dużo łapek w górę, komentarzy, subów i do zobaczenia!